Zgodnie z obietnicą robimy żurek wielkanocny. W słoiku wyparzonym mamy już wodę. Wrzucamy kilka listków laurowych. Wrzucamy kilka kulek ziela angielskiego. Kilka ząbków czosnku i oczywiście żytnia mąka. Żytnią mąkę, jakąkolwiek byście nie mieli, będzie do tego super. Na taki nieduży słoik myślę, że 4-5 łyżek w zupełności wystarczy. Mieszamy. Jeżeli chcemy przyspieszyć proces kwaśnienia żurku, możemy dodać na przykład skórkę z chleba. Wrzucamy skórkę z chleba, a jeżeli na przykład chcemy jeszcze bardziej go przyspieszyć, a mamy zakwas na chleb, możemy dodać łyżeczkę zakwasu. Pamiętajcie, codziennie trzeba go przynajmniej raz przemieszać. Stajemy, przemieszamy i sprawdzamy po 3 dniach kwaśność żurku. Jeżeli już jest kwaśny i odpowiednio kwaśny, który Wam ta kwaśność odpowiada, zakręcamy i wkładamy do lodówki. Zapomniałem Wam powiedzieć, że trzymamy go właśnie w warunkach pokojowych, póki się nie skwasi, lekutko przykryte wieczkiem. Nie trzeba go po prostu dokręcać, tylko lekutko położyć. I tutaj jest calutki przepis właśnie na żurek wielkanocny. Pamiętajcie, mąka żytnia jakakolwiek. Nie musi być typ 2000, bo może być to każdy typ, byle była to mąka żytnia. Smacznego!